Witajcie! W dzisiejszym odcinku przedstawię Wam 14 niepokojących ciekawostek. Po więcej wpadajcie na mojego Instagrama, gdzie znajdziecie je w moich relacjach. Wszystkie zapisuję o tutaj, chociaż nie wiem, czy nie przerzucę się na ciekawostki w postach. Jak wolicie, dajcie znać w komentarzach. Tymczasem zaczynajmy. Według badań ludzkie serce jest najsłabsze między 23 a 1 w nocy. Wtedy też najczęściej dochodzi do zgonów z powodu chorób krążenia. W 2015 roku Pizza Hut z Florydy otrzymała nietypową wiadomość w zamówieniu złożonym przez aplikację. Proszę, pomóżcie, dzwońcie pod 911, zakładnik pomocy. Wiadomość napisała Cheryl T., która była przetrzymywana przez swojego naćpanego chłopaka, który dodatkowo groził jej nożem. Cheryl udało się przekonać swojego partnera do zamówienia pizzy, gdzie sprytnie ukryła sekretną wiadomość. Pracownicy pizzerii wezwali policję pod wskazany adres i kobieta została uratowana. Częściej przyśni ci się koszmar niż miły sen. Na szczęście aż 95% snów nie zapamiętasz, bo szybko zapomnisz o nich po przebudzeniu. Co prawda już po świętach, ale wiedzcie, że według badań Komisji Europejskiej 30% lampek choinkowych jest tak słabo skonstruowanych, że mogą wzniecić pożar, spowodować poważne obrażenia, a nawet śmierć. Połowa z nich była wyprodukowana w Chinach. Istnieje coś takiego jak pseudośpiączka, nazywana syndromem locked-in, i jest to chyba najbardziej przerażający stan, w jakim można się znaleźć. Na czym polega? Możesz zostać uwięziony w stanie przypominającym śpiączkę i być wszystkiego świadomym. Wiesz, że nie śpisz, słyszysz wszystko wokół, a nawet widzisz rzeczy wokół siebie, jednak nie jesteś w stanie odezwać się czy poruszyć. Możliwe jest jedynie poruszanie oczami. Koty mogą wyczuć, że właśnie umiera ktoś z ich otoczenia. Dobrym przykładem jest słynny kot Oskar mieszkający w jednym z domów opieki. Mruczek kładzie się na łóżku przy umierającej osobie i leży z nią aż do momentu jej odejścia. Prawdopodobnie kot wyczuwa związki chemiczne, które uwalniane są z ciała osoby umierającej.
W paryskich katakumbach można znaleźć kości należące do około 6 milionów ludzi. Miejsce to jest otwarte dla turystów. Wybralibyście się tam? Wydawałoby się, że w Polsce praktycznie nie ma seryjnych morderców, prawda? Rzadko się o nich słyszy, bo celowo się o nich nie mówi, by nie wzbudzać paniki wśród społeczeństwa. Często jest to też działanie taktyczne w śledztwie. Zabójca może zacząć czuć się pewniej, gdy nie wie, że policja przypisuje sprawy jego morderstw do jednej osoby. Ruchome schody to świetny wynalazek, prawda? Nie musimy przemęczać się wchodzeniem po stopniach, by dostać się na kolejne piętro. Jednak zdarzają się przypadki, w których wadliwe schody potrafią wciągnąć człowieka w swój mechanizm. Na szczęście dzieje się to naprawdę sporadycznie. Mimo to czasem czuję lekki niepokój, gdy przychodzi mi wjechać takimi schodami na górę w galerii handlowej. Piła łańcuchowa została pierwotnie wynaleziona do ułatwienia porodu. Brzmi nieprawdopodobnie i przerażająco, prawda? Jednak taka piła oczywiście wyglądała zupełnie inaczej, a służyła ona dokładnie do symfizjotomii, czyli zabiegu chirurgicznego polegającego na podzieleniu chrząstki spojenia łonowego w celu poszerzenia miednicy. Zabieg taki przeprowadzano w przypadku, gdy dziecko było uwięzione i nie było już możliwości wykonania cięcia cesarskiego. Czuję ulgę na myśl, że czasy się zmieniły i nie robią więcej takich przerażających zabiegów. Tak wyglądał pierwszy filmowy prototyp Voldemorta. Zdecydowanie straszniejszy niż ostateczna wersja, prawda? Jeśli położysz się wygodnie, włączysz szum z radia, założysz słuchawki i położysz na oczy rozciętą na pół piłeczkę ping-pongową, najlepiej pomarańczową, po kilku minutach pojawią się halucynacje. Powinny wystąpić do 30 minut. Ważne jest, żeby nie leżeć w ciemnościach. W tym eksperymencie mózg zostaje odcięty od bodźców słuchowych i wzrokowych, więc zaczyna tworzyć własne. Co o tym sądzicie? Spróbowalibyście? A może już przeprowadzaliście ten eksperyment? Dajcie znać w komentarzach. Kiedy umierasz, mózg pracuje jeszcze przez 7 minut od zatrzymania akcji serca. Fale mózgowe występują nadal i są takie same jak podczas snu. Jennifer Carpenter, czyli filmowa Emily Rose, miała kilka niepokojących zdarzeń podczas nagrań egzorcyzmów Emily Rose. Jej radio potrafiło się włączać samo z siebie w środku nocy. Przestraszyło ją szczególnie, gdy zaczęło grać piosenkę Pearl Jam pod tytułem Alive, gdzie słyszała w kółko powtarzające się I'm still alive.
Na dziś to tyle. Jeśli odcinek przypadł Wam do gustu, to będzie mi miło, jeśli zostawicie łapkę w górę i suba, jeśli jeszcze nie subskrybujecie tego kanału. Wpadnijcie na poprzednie odcinki mojego Instagrama i grupę Straszydło na Facebooku. Do usłyszenia w kolejnym odcinku.